Kto oglądał te mecze, to też widział nawet te kłótnie z boksem. Tomek mówił swoje, ona robiła swoje. Jeżeli ktoś się zna na tenisie, to dokładnie widzi i słyszy, tak? Jeżeli Tomek jej daje radę, gra jej więcej w kierunku backhandu, a Iga i tak gra do forehandu, to znaczy, że ta głowa nie funkcjonowała.
Jesteśmy na kortach Warszawianki, gdzie wykuwał się talent Igi Świątek. Ten talent wykuwał Artur Szostaczko, pierwszy trener Igi Świątek. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Z panem trenerem za chwilę porozmawiamy o Idze Świątek i o tym, kiedy Iga Świątek może wrócić na kort. Oczywiście, panie trenerze, nikt nie wie tego, co siedzi w głowie Igi Świątek. Nikt nie wie tego, co planuje sztab Igi Świątek. Natomiast jak pan widzi tę długą przerwę Igi Świątek, bo to już jest bardzo długa przerwa od US Open. Wciąż nie wiadomo, kiedy Iga Świątek na ten kort wróci.
Czytamy, dzień dobry. Czytamy dużo na te tematy. Sztab trochę mówi, więcej nie mówi. Część moich kolegów po fachu wypowiadała się, że nastąpiło zmęczenie, odpoczywa. Mogę się z tym zgodzić, aczkolwiek moja teoria jest taka, że zmęczenie, ale to jest mentalne niż fizycznie bardziej, bo Iga według mnie w tym roku dużo mniej meczy rozegrała niż rok czy 2 lata temu, bo nie dochodziła tak daleko w wielkich turniejach, które są bardzo wymagające. Ktoś powie, ale doszła olimpiada. Owszem, i ta olimpiada pewnie jest właśnie tym problemem, który spowodował duża presja, duże oczekiwanie. Każdy już jej złoty medal powiesił na szyi. Ja jej gratulowałem i mówię, szacun jej się należy nawet za ten brązowy medal, czy aż brązowy medal, ale myślę, że pokłosie jest właśnie teraz wychodzi, że głowa po prostu jest tak zmęczona od tych oczekiwań ludzi, oczywiście zewnętrznych, jak i od samej siebie, i myślę, że to jest pokłosie właśnie, że teraz Igi nie oglądamy na turniejach.
Zatrzymajmy się przy tym mentalu właśnie Igi Świątek. Po Igrzyskach Olimpijskich, w którym ona nie zdobyła złotego medalu, tak wymarzonego złotego medalu, zdobyła medal brązowy, pojawiły się łzy po meczu z Chinką Zheng, pojawiły się łzy po porażce z Pegulą. Tych łez jest bardzo dużo Igi na korcie w ostatnim czasie.
Dlatego mówię, myślę, że czuje się zmęczona. Każdy od niej oczekuje, że ona za każdym razem wygra. Wiadomo, jest numer 1 na świecie, ale nie jedna jedynka też padła, tak?
Tak.
I to jest normalne. Ona nie jest maszyną. I jest oczywiście znowu więcej łez niż radości.
Kto oglądał te mecze, to też widział nawet te kłótnie z boksem. Tomek mówił swoje, ona robiła swoje. Jeżeli ktoś się zna na tenisie, to dokładnie widzi i słyszy, tak? Jeżeli Tomek jej daje radę, gra jej więcej w kierunku backhandu, a Iga i tak gra do forehandu, to znaczy, że ta głowa nie funkcjonowała. Czyli tam musiał nastąpić między Igą a trenerem czy sztabem całym tak zwany mur, ściana, gdzie co byśmy nie powiedzieli i tak do zawodnika nie dochodzi, tak? I doszliśmy do takiego momentu, gdzie myślę, że cały sztab zadecydował, że lepiej odpocząć, odejść troszeczkę od kamer, wywiadów, dużo się pisze na jej temat. Przecież to wszystko do niej dochodzi. To nie jest tak, że oni nie czytają, tak, czy nie słuchają.
Tak jest.
Ma odpowiednich ludzi, którzy za to są odpowiedzialni. Może część próbują oczywiście gdzieś tam zniwelować trochę, nie? Odsunąć ją, ale to nie przejdzie bez echa.
Tak. Panie trenerze, kibice, dziennikarze, wszyscy chcieliby wiedzieć dużo więcej o Idze Świątek, co się z nią dzieje. My nie wiemy, my wiemy tak naprawdę albo nic, albo bardzo niewiele. Z czego to wynika? Sztab chce ją chronić po prostu przed światem zewnętrznym w tej chwili?
Oj, to jest dobre pytanie, bo każdy trener, każdy sztab będzie troszeczkę inaczej działał, tak? Ja mówię, nawet dla świętego spokoju mogłaby pójść po prostu blef, tak? Że Iga, nie wiem, ma naciągnięto mięsień dwugłowy albo cokolwiek, że w trakcie treningu złapała uraz, nie mówię o kontuzji. I już by byli wszyscy zadowoleni, by wszyscy mówili, trudno Iga, trzymamy kciuki, czekamy na ciebie i liczymy na to, że bardzo szybko.
Tak. No czekamy, tak? A tu nie wiemy nic.
No ale to nie do mnie jest to pytanie.
Tak.
Ja też gdybam i się zastanawiam i obserwuję, a tak jak mówię, dziennikarze wiadomo, z każdej strony atakują i oczekują jakiejś sensacji. Tej sensacji nie będzie. No, musimy poczekać. Nie wiemy, czy Iga teraz zagra w Wuhan, czy nie. Na razie jest zgłoszona. Ale według mnie już nie zagra. Chyba że już jest w Chinach. Tego też nie wiemy. Jeżeli jest na miejscu, to zagra. Jeżeli nie jest na miejscu, no to nie ma szans. Bo za długi lot, zmiana czasu, aklimatyzacja, co najmniej tydzień czasu potrzebujemy, żeby dobrze wejść w normalny tryb. Mamy dzisiaj już czwartek, a turniej zaczyna się w poniedziałek. Dlatego pytanie jest, czy Iga jest w Chinach, trenują, jest gotowa, czy jest Iga w Warszawie, czy u siebie w Raszynie i trenują, ale wszystko robią, żeby na Mastersie jak najlepiej się zaprezentować i jego wygrać, co pewnie by spowodowało, że na koniec roku dalej Iga zostanie jedynką.
Słusznie pan nadmienił, że jest czwartek. Być może się nasza rozmowa ukaże troszeczkę później, być może ktoś będzie oglądał w piątek, już będzie wiadomo, co z tym Wuhan, także my w trakcie rozmowy jeszcze o tym nie wiemy.
Tak. Nie wiemy.
Pan doskonale zna Igę i wie pan, jako młoda zawodniczka, czy umiała przegrywać. Teraz te porażki się zdarzają, jak każdemu sportowcowi te porażki się zdarzają. A co w przypadku, kiedy Iga Świątek spadnie z tego miejsca numer 1, co jest bardzo możliwe? Ona się może jeszcze bardziej załamać?
Nie, nie sądzę. Ja cały czas już od praktycznie 3 lat, jak Iga robi wyniki, mam różne wypowiedzi i nie wiem, czy jej aż tak strasznie zależy na tym, żeby jak najdłużej jedynką być. Oczywiście, jak już wygram wszystko, to chcę być jak najdłużej. To Djokovic pokazał, tak? I został tenisistą wszechczasu, tak? Ale na razie dla Igi wydaje mi się, że najbardziej to się liczą wyniki sportowe, czyli wygrywanie turnieju. Jak ona jest zdrowa, w normalnej formie i fizycznej, i mentalnej, to ciężko jest z nią wygrać i ona robi wyniki, stąd się też bierze jej jedynka przy jej nazwisku. To nie jest przypadek, tak? A teraz mówię, porażki? Owszem, zawsze mówimy do młodych zawodników, że i do rodziców przede wszystkim, żeby zrozumieli, że musimy się nauczyć najpierw przegrywać, bo jednak jakby nie patrzeć, to wygrywa tylko jedna osoba. Jest pełno turniejów na świecie, równocześnie leci parę turniejów. Na Wielkim Szlemie wiemy, gra 128 zawodników, zawodniczek plus wielkie eliminacje, tak? A wygrywa tylko jedna osoba. I teraz oczywiście, jeżeli przegram w pierwszej rundzie, to wszyscy mówią, wszystko jest źle i tak dalej. Jeżeli wygrywam, jest wszyscy wow, tak? Ale mówię, na końcu jest tylko jedno nazwisko i przecież ludzie oglądają, jak ten puchar jest wręczany, jak na ścianie jest zapisywane w historii nazwisko, tak?
Tak jest.
Zawodnicy przy tym nazwisku stoją, wskazują palcem, to ja, po to się gra, po to całe życie poświęciłem, żeby tam być zapisanym, tak?
Pod to się gra.
I mówię, ale to jest tylko jedna osoba. Jeżeli przegram w finale, takie samo jest rozczarowanie jak w pierwszej, w drugiej rundzie. Jedynie co się zmienia? Portfel.
To prawda, to portfel się zmienia.
Portfel.
Panie trenerze, nie wiem, czy pan się ze mną zgodzi, kluczowym in minus momentem w tym roku w karierze Igi Świątek była porażka z Zheng. Moim zdaniem ta porażka nakręciła tę spiralę straconych oczekiwań w kontekście Igi Świątek i potem US Open, ten słabszy występ na US Open był pokłosiem też moim zdaniem tych igrzysk.
Znaczy moim zdaniem tak samo. Cieszyłem się bardzo, że Iga w ogóle się odbudowała na mecz o brązowy medal i fenomenalnie go zagrała, bo bałem się, bo była w takim, te obrazki, które nam pokazywali, w strasznym bardzo, ale to mówię, to już rozmawialiśmy minutę temu.
Wyglądała na rozbitą. Mhm.
I rozmawiając z kolegami po fachu, jestem też święcie przekonany, że to jest pokłosie właśnie tej porażki, właśnie to rozczarowanie.
Jest ciężko to udźwignąć, ale mówię, głowa do góry, Iga, na pewno za 4 lata będziesz miała kolejną szansę, żeby zdobyć złoty medal, ale już pewnie nie będzie tak bardzo przeżywać po raz kolejny, jak ten pierwszy raz. Myślę, że będzie jeszcze bardziej, na pewno będzie jeszcze bardziej doświadczoną zawodniczką, bo już będzie miała wtedy lat 27.
Na pewno.
I mogę tylko powiedzieć, spójrz na Nowaka w wieku 38 lat, dopiął swego, zdobył swój złoty medal i był też płacz, ale ze szczęścia.
Tak jest. Tak jest.
I życzę tego Idze z całego serca.
Mówiliśmy, trenerze, o mentalu, on jest kluczowy w tym przypadku, ale w pierwszej połowie sezonu, w dobrej połowie sezonu, bo Iga Świątek przecież wygrała French Open, grała bardzo dużo. Czy to, że grała bardzo dużo w pierwszej połowie sezonu, również odkłada się teraz na to zmęczenie Igi Świątek? Przekłada się?
Znaczy, czy ona dużo grała? W Australii odpadła wcześnie. Później były turnieje Doha, no najpierw Arabia, tak, to już tam nie pamiętam, było trochę choroby i tak dalej.
W Ameryce, tak. Tak.
To się wszystko ciągnie. Paryż znamy, nie? Druga runda bardzo ciężka, praktycznie mecz przegrany, tak? Zresztą w Australian Open to samo.
To samo.
Z dwa breki, z Collins, sama mówiła Iga, że już się pakowała. To ją kosztowało 2 razy więcej energii. Później pamiętajmy, że Iga nie zagrała żadnego turnieju, odpoczywała, żadnego turnieju na kortach trawiastych, tak?
Z marszu podeszła do Wimbledonu.
Z marszu, czyli ona miała 3 czy 4 tygodnie, ale wszyscy wiedzieli o tym, że tak będzie, tak? Że podchodzi do Wimbledonu, gra ten Wimbledon, ale głównym programem, gwóźdź programu jest Olimpiada.
Tak.
Ja nawet śmiałem głośno powiedzieć, że gdybym był w teamie, to jeżeli by była taka możliwość i miałbym możliwość decyzji, nawet bym nie zagrał Wimbledonu. Cały czas bym siedział na kortach mączkowych, trenował spokojnie. W Paryżu myślę też nie byłoby problemu, żeby jej udostępniać kort, na którym wygrywa mecz po meczu, czyli na centralnym.
No na pewno.
Nic bym nie zmieniał, po prostu przetrwałbym do olimpiady. Nie wiem, czy to by dało złoty medal, czy nie, ale taka moja pierwsza myśl była. Tak? Dlatego czy dużo meczy zagrała, trzeba by było zobaczyć do statystyki, bo uważam, że, mówię, powtórzę się, rok czy 2 lata temu rozegrała tych meczy więcej. Aczkolwiek oczywiście jest znowu o rok, dwa starsza, tak? To będzie w pewnym momencie przy takiej intensywności gry, jaką proponuje Iga, tak, to też krytykuje. Mój kolega Lech Sidor w Eurosporcie tak samo, to znaczy krytyka, wskazówka, że jeżeli gram z zawodniczką, która jest nie top, jest top 100, tam 120, to nie muszę grać na pełny gwizdek.
Tak.
Kolokwialnie mówiąc, nie gram każdej piłki na 100%. Mogę sobie piłki odpuszczać, bo ja czuję na korcie, że mam dużą, dużą przewagę i to nie ma znaczenia, czy ja wygram 6-2, 6-2 czy 6-0, 6-0, tak?
Że i tak jest lepsza.
Ale zaoszczędzę siły.
Tak.
Dlatego mój apel też był w kierunku Igi, żeby pooglądała też, jak to robił jej największy idol Rafa Nadal, tak?
Tak.
Czy Djoko, czy Federer. Oni się nie siłowali w pierwszych rundach. Oni grali tyle, ile było potrzeba.
Żeby przejść.
Tak jest, bo ten turniej trwa 2 tygodnie i oni dokładnie sobie zdają sprawę, że każde pół godziny, każda godzina dłużej spędzona na korcie może na końcu właśnie zadecydować o zwycięstwie lub przegranej.
Już tak na koniec, czego pierwszy trener Igi Świątek jej życzy w tym momencie jej kariery?
Ja cały czas jej życzę wszystkiego najlepszego, żeby zdrowa była i mam nadzieję, że ona jest zdrowa.
No o tym wirusie się mówiło właśnie.
Wracaj, no dlatego mówię, wracaj jak najszybciej nam do gry. Głowa do góry, trzymamy wszyscy za ciebie kciuki, kibicujemy. No i co? No i mam nadzieję, że na koniec roku dalej będziesz jedynką i wygrasz Mastersa.
Dziękuję bardzo, panie trenerze.
Dziękuję serdecznie.
Jeżeli podobał wam się ten wywiad i także nasze inne produkcje na kanale Super Express Sport, subskrybujcie nasz kanał, dawajcie łapki w górę, zaznaczajcie dzwoneczek, bądźcie z nami. Super Tenis wróci niebawem. Do zobaczenia, cześć.